Dzięki. Dziękuję bardzo.
Boa!
A możesz im nie poudawać?
Jasne. <clears throat>
Bunga!
Tak, tak, racja. To ty jesteś przywódcą Lwiej Straży. Najpierw poudawaj Kiona, a potem mnie.
Bunga, skup się.
Tama, oszukiwanie innych i podkradanie im jedzenia zakłóca krąg życia. Gdybym miał taki talent jak ty, wykorzystywałbym go do czynienia dobra.
Ech, macie rację. Jasne, że macie rację. Dlaczego ja nigdy wcześniej na to nie wpadłem? Tyle jedzenia wykradłem z dziobów, ryjków i paszcz niewinnych zwierząt. To okrutne. Czuję ból. Hmm. Tak bardzo jest mi wstyd.
Biedne maleństwo.
Zrobimy tak. Od teraz będę używał tylko prawdziwego głosu.
Obiecuję.
Yy, obiecuję.
Hmm. Zgoda.
A pana? To Dżandża i jego hieny właśnie gonią stado impali. I tym razem widzę go na własne oczy.
A my tylko marnujemy czas na rozmowy z tobą. Nigdy więcej udawania głosów.
Słowo dziwogona.
Nadal chciałbym, żebyś mnie naśladował. Już nigdy się nie dowiem, jak brzmi.
Ej, nie uciekajcie! Chcieliśmy was tylko zaprosić na obiad!
Serio?
Jasne! A one byłyby daniem głównym.
Nie, nie, to było niezłe, Dżandża!
Co was tak bawi, hieny?
Eee, nic takiego. To już nie pamiętasz? Dżandża powiedział super dowcip o jedzeniu impali. <laughs> Chwila, powtórzysz, jak to było?
Siedź cicho, sierściuchu.
Słuchajcie mnie, liczę do trzech i do tego czasu macie opuścić lwią ziemię.
To ty umiesz liczyć do trzech?
Uuu, chciałbym to usłyszeć.
Miło było cię spotkać. Chętnie bym został dłużej, ale musimy już zmykać.
Nie, nie, naprawdę?
Jeden, dwa...
Już idziemy!
Im szybciej, tym lepiej.
Było niebezpiecznie.
Masz rację. Byliśmy zbyt zajęci szukaniem udawanych drapieżników, a prawdziwe hieny szykowały się do ataku.
Mam nadzieję, że Tama dotrzyma słowa i więcej nie będzie takich fałszywych alarmów.
Cześć! Jak się miewasz? O, widzę, że masz tu całkiem ładny stosik robaczków.
A, dziękuję.
A powiedz, myślisz, że zjesz je wszystkie?
Pewnie tak.
Bo ja chętnie bym się poczęstował, jeśli masz ich za dużo. Też chętnie bym trochę dziobnął. Ha! Łapiesz? Dziobnął. Bo mam dziób, co nie? I dziobię tym swoim dziobem. <laughs> Zabawne, prawda? <laughs>
E, tak.
Pytam poważnie. Mogę dostać trochę jedzenia? Jestem bardzo głodny.
Wybacz, ale to moje robaki. Sam sobie poszukaj własnych.
Dżandży pewnie byś tak nie powiedziała.
Wiesz co? Czasami wydaje mi się, że ci z Lwiej Straży nas nie lubią.
Też mi się tak wydaje. To co my teraz zjemy, Dziandzia?
Mmm, smakowicie wyglądasz. Za chwilę cię schrupię.
Mnie? <laughs> Powiedziałeś właśnie, że mnie schrupiesz?
Nie!
I to może masz zamiar zjeść mnie?
Nie, sierściuchy, zupełnie nic do was nie mówiłem. Ale też to słyszałem.
Według mnie brzmiał zupełnie jak twój głos.
Tak, to prawda. Brzmiał też tak, jakby dochodził stamtąd. Mhm. Słyszysz, co mówię? Mówiłem, że zaraz cię schrupię. Tak, słyszałem cię. Łapcie ptaka! Chwila! Nie jedzcie mnie! <clears throat>
Znaczy, chwila, nie jedzcie mnie.
Jak dla mnie jest trochę za mały. Nie najemy się takim kawałkiem.
Jeśli pomoże nam zrealizować mój plan, to może wtedy go nie zjemy.
A co takiego miałbym zrobić?
O, zaraz się dowiesz. Masz powiedzieć dokładnie to, co ci kazałem, ale masz mówić głosem Kiona. Jasne?